Krzysztof Stanowski skomentował żenującą porażkę Marcina Najmana z Jackiem Murańskim. El Testosteron wytrzymał w oktagonie 51 sekund i jak zwykle po jego występach pojawiły się liczne teorie spiskowe.
Wcale nie było mocne, żeby była jasność. To nie było żadne mocne uderzenie.
Bo przecież jak to możliwe, że były bokser przegrywa w tak hańbiący sposób z 55-letnim aktorem? No ludzie kochani.
Nie bardzo rozumiem.
Stanowski najpierw skomentował jeden z postów na Twitterze, sugerując, że kolejna tak szybka porażka Najmana może nie być przypadkiem. Kursy na koniec walki w pierwszej minucie były jak zwykle całkiem atrakcyjne, a odpuszczenie pojedynku nie byłoby przecież żadną nowością w bogatym CV Najmana. Pamiętajmy, że oskarżenia o ustawianie walk towarzyszą Marcinowi od lat. Wystarczy wspomnieć tu chociażby bokserską walkę z Don Kasjo, kiedy to Najman został zdyskwalifikowany przez nielegalne kopnięcia. Powtarzam, bokserską walkę.
Teraz chce się bić dalej.
Dyskwalifikacja.
Czemu Marcin Najman go kopnął?
Stanowski odniósł się do popisów Najmana również w poniedziałkowym poranku kanału Zero.
No a co z tym Marcinkiem? Co powiesz o jego walce? Brutalny knockout, co?
Ile to było? 50 sekund?
51 sekund.
51 sekund. No to i tak nie jest rekord, ale no 51 sekund.
Nie, to nawet nie jest...
Nadział się.
Nie wiem, czy to jest podium Marcina.
Nadział się na bagnet.
Nie jestem pewien, czy to jest jeden z najlepszych trzech wyników Marcina, nasz najszybszych. Więc nie ma co mówić o tym, że to jest jakiś rekord.
Najszybszych.
Nie, absolutnie. To wręcz wydaje mi się, że to jest jedna z dłuższych walk w ostatnim czasie Marcina, więc pod tym względem pełen szacunek.
Mhm. Tak. No tak, bo z prezesem FEN było 14 sekund jakoś, no coś takiego.
Zastanawiam się nad jednym, bo on wrzucił taką wynik badania lekarskiego.
<laughs> Tak?
Tak, że ma złamany oczodół.
A, okej, no.
I wrzucił to po to, żeby pokazać, że on nie symulował, tylko naprawdę tak oberwał, że wiesz, no, że ciężko było walczyć dalej. I zastanawiam się mianowicie nad tym, czy taka diagnoza działa na jego korzyść, czy niekorzyść, bo tak wyśmiewał tego swojego przeciwnika, a potem dostał jeden cios i już czaszka połamana. I to taki cios, taki przypadkowy trochę.
Bo ten przeciwnik zbierał całą siłę przez miesiące, żeby zadać ten jeden cios.
Przez całe życie może nawet.
Możliwe, że przez całe życie.
A może to był taki cios Bruce'a Lee, co po 3 dni jeszcze rezonuje, pamiętasz?
Kumulował w sumie. On dopiero mu pęknie drugi oczodół <laughs> pojutrze.
Były takie legendy. Wszystko mu pęknie.
No to jest... Jezus, to się nazywało... W Kill Billu wykorzystali ten motyw i to był cios 5 kroków, czy coś takiego, że po 5 krokach, jak cię ktoś uderzy, to możesz wykonać 5 kroków i wtedy eksploduje ci serce.
Mhm.
No i Bruce Lee tak skończył. Znaczy, no nie tak, ale...
A była takie legendy, że był taki trzydniowy cios, nie? Bruce'a Lee chyba.
Tak, że on się potem...
Że ktoś cię uderzy w poniedziałek, a w czwartek...
Knockout.
No. <laughs> Tylko już po walce.
<laughs> Na innej gali. Ty, a może to jest po prostu ten knockout, który dostał Najman, to jest z poprzedniej gali.
<laughs>
<laughs> Że on wtedy tam dostał coś.
A może Murański za 2 dni będzie leżał dopiero.
Dokładnie, no kto wie.
O tak. No w każdym razie trzymamy kciuki za powrót do zdrowia Marcina. To była jedna z niewielu jego walk, gdy trzeba powiedzieć, że intelektualnie miażdżył przeciwnika.
Zdecydowanie. Że ktokolwiek mu kibicował. No tak.
Tak mi się zdaje.
O kurwa ty.
Więc
Łobuzie!
I chyba jeśli za kogoś miałbym trzymać kciuki w tym starciu i w ogóle się zainteresować tym, to chyba trzymałbym za niego.
No to było, wiesz, pierwsze co podane, że Marcin Najman przegrał pierwszą walkę, w której mu ludzie naprawdę kibicowali.
Jak oceniacie słowa Krzysztofa? Czy nie pomylił odwagi z odważnikiem, twierdząc, że Najman intelektualnie miażdżył swojego przeciwnika? Sądzicie, że Marcin rzeczywiście mógł ustawić walkę z Murańskim? A może po prostu tym razem cesarz nie zdołał wykonać swojego popisowego numeru, czyli szybkiej ucieczki od walki, zanim rywal zrobi mu jakąkolwiek krzywdę? Udawało się to przecież z Fonfarą i całą masą innych rywali, więc kto by mógł przypuszczać, że nie uda się akurat w starciu z 55-letnim aktorem. To dopiero ironia losu. A jeśli chodzi o ustawkę, to pamiętajmy, że na tego typu zakłady bukmacherzy ustalają zazwyczaj bardzo niskie łączne limity stawek, przez co odstawienie jakiegoś większego numeru raczej nie miałoby żadnego sensu. To by było na tyle, dzięki za wszystkie łapki, komentarze i suby, no i koniecznie dajcie znać, czy lubicie Delmę. Pozdrowionka!
Ekstra, na cztery łapki, pójdzie jak po maśle.